Kochani moi, ponieważ dobrych życzeń nigdy dość, ponownie życzę Wam cudownego, szczęśliwego, pełnego miłości i pełnego zachwytu nowego roku. Na początku nowego roku zwykle y, mamy plany, mamy cele, mamy wielkie marzenia. Y, Niektórzy z Was na pewno y, porobili sobie też obietnice, poskładali sobie takie obietnice dotyczące tego, co zmienią, co poprawią, co zaczną w nowym roku robić lub kontynuować, lub co osiągną. Chciałabym dzisiaj zaproponować Wam coś zupełnie innego. Podejście zupełnie odmienne od tego, co zwykle się robi na początku roku. Ale od razu też podkreślę, że posiadanie celów życiowych, posiadanie marzeń jest równie ważne. I jeśli tylko możemy sobie takie cele wyznaczyć, jeśli tylko chcemy swoje marzenia realizować, to jak najbardziej należy to robić. To, o czym Wam powiem, nie będzie w tym przeszkadzać. Proponuję Wam w tym roku przyjąć siebie od samego początku, od pierwszych dni nowego roku. Przyjąć siebie z całym dobrodziejstwem inwentarza, przyjąć siebie takim, jakim się jest i powiedzieć sobie: kocham siebie. Kocham siebie takim, jakim jestem, taką, jaką jestem. Dokładnie w tym momencie. To bardzo ważne, żeby w jakimś punkcie swojego życia, im więcej tych punktów, tym lepiej, uznać, że jesteśmy doskonali tacy, jacy jesteśmy. I myślę, że to jest bardzo dobry fundament pod nowy, dobry i szczęśliwy rok. To jest fundament, który przyniesie Wam miłość, zdrowie, pieniądze, szczęśliwe wydarzenia, przyjaźnie, szacunek u ludzi. Kochanie siebie jest taką potężną siłą, którą właściwie każdy powinien znać, każdy powinien jej doświadczać. To jest coś, czego nie można przecenić. Miłość do siebie tworzy wokół nas przepiękną aurę, przepiękną, silną energię, która przyciąga do nas same dobre rzeczy. I ja oczywiście życzę Wam tej miłości do siebie, życzę Wam tego kochania siebie, ale życzę Wam przede wszystkim bezwarunkowej akceptacji samego siebie. Życzę Wam, żeby udało Wam się w tym roku właśnie w taki sposób podejść do siebie, żebyście mogli na przykład, proste ćwiczenie, stanąć przed lustrem, położyć dłoń na sercu i powiedzieć: Kocham siebie. Kocham siebie na wszystkich poziomach. Kocham siebie takim, jakim jestem. To bardzo ważne, żeby zrozumieć, że nie jesteśmy złymi ludźmi, że nie, jest, nie jesteśmy złą energią. W gruncie rzeczy ja myślę, że przez wiele wieków kodowano nam to. Nie będę rozwijać tematu, dlaczego to robiono. Myślę, że każdy sam potrafi to odkryć. Przez wiele wieków kodowano nam, że jesteśmy grzesznymi, złymi ludźmi. Wiadomo, że kiedy człowiek jest grzeszny, ma takie poczucie, że jest grzeszny, to będzie chciał swoje winy odkupić, a więc będzie starał się to spłacić albo odsłużyć, albo w jakiś inny sposób wynagrodzić. No jest to fantastyczna manipulacja, o ile w ogóle manipulację można nazwać fantastyczną. Natomiast tak naprawdę nie jest to żadna tajemnica, że każdy z nas jest niewinny. Rodzimy się niewinni i podążamy przez życie niewinni. Jesteśmy tutaj w pewnej szkole, uczymy się, w związku z tym naturalną rzeczą jest, że popełniamy błędy. Jeśli uczymy się czegokolwiek, czy jest to matematyka, czy geografia, czy jakiś obcy język, to na początku popełniamy błędy i nikt nie uważa, że jesteśmy złymi ludźmi, bo, bo popełniamy błędy, bo dopiero się uczymy, bo nie wiemy jeszcze czegoś, o czym dowiemy się troszeczkę później. Życie na tym polega, na nauce, na rozwoju, na wzrastaniu. Właśnie dlatego mamy prawo do błędów, mamy prawo te błędy popełniać. I to jakby też od razu pokazuje, że nie ma tutaj żadnej winy. Oczywiście nie chodzi o to, żeby tak leżeć wygodnie, czy jak to niektórzy mówią, spoczywać wręcz na laurach. Chodzi o to, żebyśmy się rozwijali. Oznacza to, żebyśmy wyciągali lekcje ze swoich doświadczeń, żebyśmy wyciągali właściwe wnioski. No wtedy właśnie się rozwijamy. Ale chodzi tylko o wyciąganie wniosków, a nie o poczucie winy, nie o poczucie bycia grzesznym. Piszę o tym więcej na swojej stronie. Jak zwykle zapraszam Was na swoją stronę. W tym roku będą na niej nowe artykuły, tak jak zawsze. Oczywiście będą też nowe medytacje i nowe teksty dla Was, i nowe książki dla Was. Cały czas będę dzielić się z Wami tą wiedzą, która niesie światełko, niesie miłość, niesie zachwyt życiem i między innymi rozwija w Was takie właśnie poczucie niewinności, poczucie tego, że jesteście dobrzy tacy, jacy jesteście. Zachowajcie w sobie to poczucie przez cały ten nowy rok, w który weszliśmy z takim rozmachem i poczujcie się wspaniałymi, świetlistymi, boskimi istotami, bo w istocie właśnie tacy jesteście.
I to cudownie, jeśli można odłożyć na bok te wszystkie stereotypy, które przekonują nas o tym, jacy to jesteśmy winni, jacy to jesteśmy niedobrzy, ile to błędów popełniliśmy, ile to złych rzeczy zrobiliśmy. Jeśli możemy to wszystko odłożyć i uświadomić sobie, że jesteśmy ludźmi w drodze, że jesteśmy poszukiwaczami, którzy czasami schodzą z właściwej ścieżki, że jesteśmy uczniami, którzy czasami źle odrobią zadanie. No po prostu się uczymy, no po prostu się rozwijamy. I w tym wszystkim nie ma żadnej naszej winy. Jesteśmy doskonali tacy, jacy jesteśmy. W każdym momencie naszego istnienia jesteśmy najlepsi na ten moment. Najlepsi, jacy tylko możemy być. Chciałabym, żeby to poczucie bycia doskonałą istotą, to poczucie bycia najlepszym, jakim można być, trwało w Was przez cały ten rok. Żebyście poczuli w sobie miłość do siebie i zachwyt sobą, i podziw dla siebie, i podziw i wdzięczność za te wszystkie lekcje, które udało Wam się już odrobić, przerobić, przepracować i zrozumieć. Wszystkiego dobrego, kochani moi. Mnóstwo, mnóstwo miłości. Przede wszystkim miłości do siebie. Od tego wszystko się zaczyna. Wszystko, co dobre.